Dzień dobry, witamy Państwa ze stadionu lekkoatletycznego, czyli miejsca, które na co dzień jest ogrodzone, zabezpieczone i oświetlone, dając doskonałe warunki do trenowania każdemu z Was, każdemu biegaczowi, każdej biegaczce. W dzisiejszym odcinku skupimy się przede wszystkim na zaletach biegania na stadionie, których jest całkiem sporo, dlatego zachęcamy do oglądania dalszej części tego materiału. Niewątpliwą zaletą stadionu lekkoatletycznego jest oczywiście nawierzchnia poliuretanowa, zwana popularnie tartanem, która z jednej strony amortyzuje, ale z drugiej strony daje możliwość użycia kolców lekkoatletycznych i korzystania prędkości dużo większej niż w butach biegowych. Najczęściej stadiony lekkoatletyczne mają osiem torów. Ósmy, siódmy zostawiamy do biegania spokojniejszego, wolniejszego w ramach rozgrzewki. Te szybsze jak pierwszy, drugi zostawiamy do biegania szybszego, tempowego, interwałowego, tam gdzie bardzo łatwo przeliczyć każdy kolejny kilometr treningu. Odcinki do czterystu metrów jesteśmy w stanie pokonywać na każdym z ośmiu torów, bowiem na tartanie znajdziemy oznaczenia, czy to tutaj na torze drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym, siódmym. Dla pozostałych dystansów dłuższych wchodzimy na stronę w w w kropka stadiony przyjazne biegaczom kropka p l i tam znajdujemy przeliczniki tak, aby móc korzystać z torów bardziej zewnętrznych i biegać odcinki, które nam się po prostu marzą, które mamy założone w planie treningowym. Oznaczenia te są niezwykle przydatne, bowiem patrząc na to, jak zachowują się zegarki z G P S-ami na stadionie lekkoatletycznym, wiadomym jest, że gubią się bardzo, bardzo mocno, a te wyliczenia, te oznaczenia są pewne, niezmienne i przede wszystkim porównywalne z perspektywy kolejnych treningów, z perspektywy czasu. Na krótszych odcinkach możemy decydować, czy chcemy biegać z wiatrem, czy pod wiatr, no bo mamy do dyspozycji dwie proste, dwa łuki, więc powiedzmy biegając dwusetki, bardzo łatwo zdecydować, czy chcemy je biegać z tej strony, czy z drugiej, z wiatrem, czy pod wiatr. Z perspektywy przygotowań do sezonu i analizy swojego treningu, ogromną zaletą treningu na stadionie jest powtarzalność i porównywalność treningu, czy to na tym stadionie, czy innym, dlatego że każdy stadion jest płaski, każdy stadion ma czterysta metrów, ma taką samą budowę, więc bardzo łatwo porównywać trening do treningu, w przeciwieństwie do treningów w terenie, które czasem są zupełnie nieporównywalne. Zatem na stadionie lekkoatletycznym, zważając na jego zalety, spotkamy nie tylko lekkoatletów, ale również biegaczy ulicznych i przede wszystkim biegaczy górskich i trailowych, którzy szukają tutaj szybkości, porównywalności i zmęczenia, które ten stadion przyniesie każdemu z nas. Tajniki biegania na stadionie znajdziecie na stronie w w w kropka stadiony przyjazne biegaczom kropka p l. Projekt, kampania społeczna jest współfinansowana przez Ministerstwo Sportu i Turystyki, a realizowana jest przez Fundację Zdrowy Ruch.